Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej i witam w kolejnym odcinku, już czterdziestym, na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Dziś omówię dla Państwa herb arcybiskupa łódzkiego Grzegorza Rysia. Zapraszam. Grzegorz Ryś, arcybiskup metropolita łódzki od dwa tysiące siedemnastego roku, wcześniej między innymi rektor Wyższego Seminarium Duchownego Archidiecezji Krakowskiej oraz biskup pomocniczy Archidiecezji Krakowskiej. Od dwa tysiące dwudziestego roku, roku również administrator apostolski diecezji kaliskiej oraz członek Kongregacji do Spraw Biskupów. Blazonowanie herbu arcybiskupa Rysia przedstawia się w następujący sposób. Na czerwonym polu tarczy herbowej wyłaniająca się z obłoków błogosławiąca dłoń opatrzności, za dłonią krzyż równoramienny ozdobny, tak zwany crux gemmata. Jest to, szanowni Państwo, motyw zaczerpnięty z pateny odnalezionej na Wawelu w grobie biskupa pochowanego na początku dwunastego wieku, dokładnie w tysiąc sto osiemnastym roku, biskupa Maura. Jest to patena i kielich, którą znaleziono właśnie w grobie biskupa Maura, czy Maurusa, jak niektórzy podają. Są to najstarsze naczynia liturgiczne odnalezione właśnie w grobach wawelskich. Symbolika Trójcy Świętej z pateny biskupa Maura odsyła nas do najstarszych korzeni polskiego chrześcijaństwa, a na stronie oficjalnej Archidiecezji Łódzkiej w opisie symboliki arcybiskupa Rysia możemy przeczytać. Symbolika wzywa także do troski o zachowanie i pomnożenie wielkiego historycznego dziedzictwa wiary i kultury, którego syntezą jest Wawel. Szanowni Państwo, omówmy sobie jeszcze pozostałe elementy herbu arcybiskupiego. Tarcza oczywiście jest oparta, jak u każdego arcybiskupa metropolity, o krzyż dwuramienny. U dołu pod tarczą mamy paliusz, który właśnie symbolizuje metropolię. I oczywiście mamy szarfę z dewizą Virtus in infirmitate, moc w słabości. Nad wszystkim góruje, nad to wszystko wieńczy zielony kapelusz z dziesięcioma chwostami w czterech rzędach po każdej ze stron, czyli właśnie taki symbol arcybiskupi, symbol metropolii.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i przy okazji odsyłam do moich wcześniejszych części, które poświęciłem heraldyce kościelnej. A przypomnę, że omówiłem już herb papieża Jana Pawła drugiego, herb byłego pomocniczego biskupa diecezji legnickiej Marka Mendyka, który obecnie jest ordynariuszem diecezji świdnickiej, ale również na moim kanale pojawił się opis pieczęci prałatury personalnej Opus Dei. Pozwoliłem sobie również omówić herb jednego z najbardziej znamienitych, jednego z najbardziej ważnych rodów toskańskich, czyli, czyli rodu Medyceuszy. Dlaczego przypisuję ten herb do heraldyki kościelnej? Bo właśnie z tego chociażby rodu pochodzi dwóch papieży, którzy obnosili się właśnie swoim rodowym herbem, herbem Medyceuszy. Serdecznie zapraszam, dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!